Na tę wigilijną kolację czekałam cały rok. Nie ze względu na prezenty, ale na ten szczególny rodzaj ciszy, jaki panuje w naszym mieszkaniu na warszawskiej Ochocie, gdy tylko zgasną światła, a choinka lśni sama. Zawsze mieliśmy taki rytuał. Wiesz, ten zapach suszonych pomarańczy i cynamonu. Przez lata czułam, że to mój bezpieczny port, moje własne, ciepłe gniazdo, które zbudowałam dla siebie i dla Marka. Tego wieczoru, tamtego konkretnego 24 grudnia, Marek wręczył mi prezent, który nie zniszczył mojego życia od razu, ale sprawił, że wszystko, co myślałam, że o nim wiem, runęło. Leżało na dnie eleganckiego granatowego pudełka od jubilera. Naszyjnik. Piękny, z maleńkim rubinem. Zaśmiałam się trochę za głośno, bo naszyjniki zwykle dostawałam na Dzień Kobiet. To było coś niespodziewanego. To na nasze nowe, wspólne lata, Aniu, powiedział, a ja poczułam ten ciepły skurcz w sercu. Wtedy jeszcze czułam, dopiero później zrozumiałam. Nie to, co było w pudełku, ale to, że był w nim błąd. Maleńki, ale śmiertelny błąd. Marek kupował mi biżuterię od lat u tego samego rzemieślnika przy ulicy Brackiej. Zawsze ten sam styl. Srebro, proste linie, nigdy złoto, nigdy rubiny. A ten? Ten był ze złota i z rubinem. W stylu, który zawsze powtarzałam, że jest dla mnie za ciężki, za ostentacyjny. Prawie że dla kogoś innego. Tego wieczoru zignorowałam to. Założyłam naszyjnik, uśmiechnęłam się, pocałowałam go. Czasem ignorowanie małych, niewygodnych detali to jedyny sposób, by utrzymać iluzję. Mieszkaliśmy w komfortowym, może nawet nudnym, stabilnym świecie. Marek, inżynier budowlany, często wyjeżdżał na plac budowy pod Wrocław, a ja prowadziłam małą księgowość w domu. Nasza córka Lena studiowała w Poznaniu. Życie toczyło się powoli, jak Wisła płynąca przez Kraków. Płynęło, było. Wstawałam o 6 rano. Zawsze. Była ta moja kawa, mocna, palona w małej palarni na Kazimierzu Dolnym i ten sam widok z okna na dziedziniec pełen starych, warszawskich kamienic. Dźwięk radia, szelest gazety, rutyna. Rutyna jest jak lina asekuracyjna. Trzyma cię przy życiu, nawet jeśli nie jest ekscytująca. Zawsze czułam się ceniona, choć niekoniecznie pożądana. Nasze małżeństwo miało ten komfort starszych mebli. Wiesz, tych, które są już trochę poobijane, ale wiesz, że są solidne i nigdzie się nie ruszą. Wiedziałam, że Marek jest dobrym człowiekiem. Płacił rachunki, pamiętał o urodzinach mojej mamy w Łodzi, a co najważniejsze, wciąż spał po mojej prawej stronie, w tej samej piżamie. Czego chcieć więcej w dojrzałym życiu? Stabilności, spokoju. Ale w naszym domu zaczęły pojawiać się dziwne dźwięki. Nie, nie te fizyczne, te emocjonalne. Marek zaczął się uśmiechać inaczej. Telefon komórkowy, który kiedyś leżał spokojnie na blacie w kuchni, nagle stał się jego cieniem. Noszony w kieszeni, zawsze wyciszony. I te małe kłamstwa.
Wyjeżdżam do Gdańska na spotkanie, a ja widziałam na jego koszuli zapach, który nie był z Gdańska. Był słodki, jak jaśmin. Wtedy w tamto popołudnie przed powrotem z pracy moje życie pękło. Miał być na konferencji w Katowicach. Wróciłam wcześniej, bo czułam się źle. Ten rodzaj migreny, który rozrywa ci głowę na pół. Weszłam do mieszkania, a tam cisza. Ta szczególna, złamana cisza. Nie taka wigilijna. W korytarzu stały damskie buty. Rozmiar 36, czerwone, a ja nosiłam 39. Podeszłam do drzwi sypialni, były lekko uchylone. Chciałam krzyknąć, chciałam uciec, ale zatrzymałam się. Patrzyłam. On stał tyłem przy łóżku. W rękach trzymał sukienkę. Nie moją. Nie tę, którą dostałam na Boże Narodzenie. To była ta czerwona, którą zawsze powtarzałam, że jest dla mnie za krótka. Była na niej. Patrzył na nią, a jego dłoń uniosła się. Poprawiał jej sukienkę na ramieniu. O mało nie krzyknął, gdy mnie zobaczył. A ja wiedziałam, że ten rubinowy naszyjnik nigdy nie był dla mnie. Był dla niej. Dla tej kobiety w czerwonej sukience, na którą patrzył jak na słońce. Moja lina asekuracyjna pękła. Całe moje, nudne, stabilne życie rozsypało się na małe, ostre kawałki. Cisza. To było najgorsze. Cisza, którą wypełniły trzy pary oczu i ten jeden, złoty, rubinowy naszyjnik leżący na nocnym stoliku. Wszystko, co myślałam, że wiem, przestało istnieć. Zimne powietrze uderzyło mnie w twarz. Nie wiedziałam, skąd się wzięło. Czy to z otwartego okna, czy to po prostu moje płuca zapomniały, jak oddychać ciepłym powietrzem. Minuta, dwie, trzy. W pokoju, który był świadkiem naszego ślubu, narodzin Leny, każdej mojej migreny, każdego tłustego czwartku spędzonego na pączkach. Teraz stałam ja i ta nienaturalna rzeźbiarska scena. Marek trzymający jej czerwoną sukienkę, ona, bezimienna twarz w naszym życiu. Moje życie, zanim ta czerwona sukienka weszła do naszego domu, było poukładane jak regał w bibliotece uniwersyteckiej. Każda książka na swoim miejscu. Mieszkaliśmy tu 20 lat. 15 lat temu, z tej pensji Marka i moich pierwszych zleceń księgowych, kupiliśmy ten piękny dywan perski, który teraz wydawał mi się absurdalnie luksusowy i niepotrzebny. Dzień w dzień wstawałam. Słońce, o ile się pojawiało w Warszawie jesienią, oświetlało kuchnię. Kawa, radio, planowanie menu na cały tydzień, tak, by Marek miał zawsze to, co lubi, gdy wracał zmęczony z budowy pod Gorzowem Wielkopolskim. Zawsze zupy.
Lubił barszcz ukraiński. Prowadziłam to życie jak kapitan statku na spokojnych wodach Bałtyku. Właściwie to prowadziłam dwa domy. Nasze mieszkanie i dom pod Kielcami, który odziedziczyłam po babci. Tam jeździliśmy na każde wakacje, na zielone świątki. Był tam ten zapach starych desek i lnu. To była nasza ostoja. Zawsze myślałam, że to my. Ja i on. W pracy, choć to tylko księgowość dla małych firm z Woli, czułam się ważna. Cyfry. One mnie nie okłamywały. 2 plus 2 zawsze równało się 4. To była moja tarcza. Siedziałam w ciszy swojego biura, słuchałam jazzu i sumowałam. Perfekcyjna równowaga. Po pracy wracałam do domu, a tam czekał obiad. Czekała na mnie historia dnia Marka, który narzekał na podwykonawców z Radomia i opowiadał o kłopotach z fundamentami. Słuchałam. Byłam jego stabilizatorem, jego konfesjonałem. Moje życie było służeniem tej stabilności. Pęknięcia oczywiście były, jak w każdej starej kamienicy, małe rysy na suficie. Nasze rozmowy stawały się coraz krótsze. Zamiast pytań o moje plany na weekend słyszałam, czy zapłaciłaś rachunek za gaz? Mijałam ten fakt milczeniem. Uważałam, że to normalne. Po 20 latach miłość zamienia się w przyjaźń, w rutynę, w cichą akceptację. Tak nam mówili. Myślałam, że to dojrzałość. Kilka miesięcy temu, na weselu kuzynki Elżbiety w Lublinie, Marek zatańczył ze mną raz, po czym resztę wieczoru spędził, rozmawiając z kierownikiem budowy. Pamiętam, jak patrzyłam na niego z drugiego końca sali. Miał tę samą kamienną twarz, którą miał teraz, poprawiając czerwoną sukienkę. Wtedy poczułam ten pierwszy zimny podmuch, samotność w tłumie. Ale wtedy pomyślałam, jest zmęczony, taka praca. Nawet Marta, moja przyjaciółka z lat licealnych, próbowała mnie delikatnie ostrzec. Na Sylwestra w Zakopanem powiedziała: Ania, on zbyt często wyjeżdża, nie uważasz? Pokręciłam głową. Marta, ufasz mu czy nie? Spytała. Odpowiedziałam, że ufam, ale to nie była prawda. Ufałam naszemu 20-letniemu kontraktowi, a nie jemu. Ufałam rutynie, a nie człowiekowi. Teraz stałam w drzwiach naszej sypialni, a ten nasz kontrakt palił się w płomieniach. Czułam zapach jej drogich perfum, słodki i duszący, zmieszany z zapachem naszego codziennego życia, starych książek i Marka wody kolońskiej. Ta scena miała w sobie okropną intymność. On stał tak blisko, że czułam bicie mojego własnego serca w uszach. Nie patrzył na mnie ze wstydem. Patrzył z irytacją. Z irytacją, że zakłóciłam jego, ich równowagę. A ja czułam, jak cała ta poukładana księgowość w mojej głowie zaczyna krzyczeć. 2 plus 2 nie równało się 4. To był już inny rachunek. Rachunek, który miałam właśnie zapłacić. Całym moim dotychczasowym życiem. Nie pamiętam, jak długo trwał ten moment. 5 sekund? Czy cała wieczność? Cisza była tak gęsta, że można by ją ciąć nożem.
Tylko światło wpadające przez okno, to zimowe światło z warszawskiego popołudnia, malowało cienie na ich twarzach. Twarze te nie wyrażały miłości ani nawet pasji. Było tam tylko zakłopotanie i ten rodzaj zimnej, bezczelnej irytacji. Wtedy zrozumiałam, że nie chodziło o romans. Chodziło o zdradę z komfortem. Ta kobieta w czerwonej sukience, na którą Marek wciąż patrzył, miała na szyi ten sam rubinowy naszyjnik, który ja dostałam na Wigilię. Leżał na jej delikatnym dekolcie. To był prezent, który zniszczył moje życie. Prezent, który nie był dla mnie. Byłam tylko przykrywką. Drugim, nieważnym pudełkiem. Wtedy w tej sypialni poczułam zapach. Zapach jej drogich, słodkich perfum. Ale pod tym zapachem poczułam zapach naszej pościeli. Tej, którą prałam co tydzień w płynie lawendowym. Naszego zapachu. To było to, co mnie złamało. To nie była tylko zdrada ciała, to była zdrada świętości domu. Moja prawa ręka drżała, nie z wściekłości, z chłodu. Musiałam to usłyszeć, chociaż wiedziałam. Marek? Wypowiedziałam to imię szeptem, nie krzykiem. Cisza jest bardziej zabójcza. Ona, ta kobieta, w końcu odwróciła głowę. Uśmiechnęła się, nie przepraszająco, wyzywająco. To był uśmiech kogoś, kto już wygrał. Miała na imię Klara. Zapamiętałam to imię. Nie dlatego, że była piękna, ale dlatego, że była tak cynicznie pewna siebie w moim domu. Myślę, że powinnaś iść, Klara, powiedział Marek w końcu. Jego głos był płaski. Głos człowieka, który układa kafelki, a nie niszczy życie. Wtedy nastąpił mój moment. Nie wybuch, wypalenie. Podeszłam do szafki nocnej. Na niej leżało pudełko po naszyjniku. Granatowe. Złapałam je. Nie na naszyjnik, na obrączkę. Złapałam ją i spojrzałam na Marka. Nie, Marek, Klara może zostać. W końcu ma naszyjnik. Niech ma i to. Całe to życie. Mnie już ono nie interesuje. Moja obrączka, ta, którą nosiłam przez 20 lat, ta, którą dostałam w katedrze na Wawelu, spadła na podłogę. Brzęk. Brzęk metalu uderzającego o parkiet. Ten dźwięk był głośniejszy niż jakikolwiek krzyk. Usłyszałam go w głowie jako koniec naszej opowieści. Marek w końcu na mnie spojrzał. Po raz pierwszy tego popołudnia. Nie zobaczył żony. Zobaczył cios. Ania, możemy to wytłumaczyć. Nie, zobaczyłam wszystko.
Nie musimy.
Zapach, naszyjnik, buty w korytarzu. To jest koniec, Marek. Wyszłam z sypialni. Pamiętam, że minęłam szafę, tę starą, gdańską szafę, którą lubiłam. Minęłam obrazy na ścianach, nasze rodzinne zdjęcia z Mazur. Wszystko było fałszywe. Wszystko było kłamstwem. W kuchni na stole stała moja ulubiona filiżanka, którą zostawiłam rano. Wzięłam ją do ręki, była pęknięta przy uchu. Zawsze była, ale trzymała się kupy. Teraz ja już nie trzymałam się kupy.
Wróciłam do salonu. Wzięłam płaszcz. To nie była ucieczka. To była ucieczka z więzienia. Chciałam opuścić to pole minowe. Czułam, że jeśli zostanę jeszcze minutę, rozsypię się na proszek. Gdzie idziesz? Marek w końcu wyszedł z sypialni sam. Miał na sobie ten sam sweter, który mu kupiłam na Dzień Ojca. Do Kielc, do babcinego domu. Tam, gdzie jeszcze jest prawda. Wtedy, kiedy to mówiłam, spojrzałam na niego. Nie czułam nienawiści. Czułam wstręt. Wstręt do tego, jak łatwo było zniszczyć 20 lat i wstręt do siebie, że byłam tak ślepa. Wyszłam z mieszkania. Nie odwróciłam się. Zostawiłam klucze na komodzie. Buty Klary w korytarzu były ostatnią rzeczą, jaką widziałam w naszym domu. Czerwone, małe, symbolizujące wszystko, co było we mnie złamane. Ten moment, ten jeden, okropny moment, to była moja ekspozycja. Niepubliczna, wewnętrzna, upadek mojego świata. Neurogatunek empatii uderzał mnie w klatkę piersiową. Czułam ból, ten fizyczny ból zdrady. To był mój nowy początek. Zacznę od zera. Kiedy wyszłam na mroźną ulicę Warszawy, poczułam, że mogę oddychać. To był ten dziwny moment, kiedy po wielkim bólu następuje znieczulenie. Nie płakałam. Łzy zamarzły gdzieś w środku. Dotarłam na dworzec. Pociąg do Kielc miał odjechać za 2 godziny. Czekałam w tym zimnym świetle, przykryta zapachem spalin i pośpiechu innych ludzi. Nikt nie wiedział, że tamta kobieta, cicho siedząca w kącie, właśnie straciła całe swoje dotychczasowe życie. Izolacja nadeszła natychmiast i była ulgą. Dotarłam do babcinego domu pod Kielcami. Mały, drewniany domek otoczony przez stare lipy. W środku panował ten zapach kurzu, starych gazet i miłości. Zapach, który nie kłamał. Weszłam. Było zimno. Przez następne dni żyłam w absolutnej, lodowatej ciszy. Nie włączałam radia, nie włączałam telewizji. Liczyłam deski na podłodze. Powtarzałam w myślach każdą naszą wspólną chwilę. Nie po to, by się dręczyć, ale by zrozumieć. Jak to możliwe, że byłam tak ślepa? Jak to możliwe, że nie widziałam, że nasz dywan perski i moja równowaga finansowa nie wystarczą, by utrzymać człowieka? Leżałam na starej kanapie w salonie, owinięta kocem, który babcia wyszydełkowała. Patrzyłam na jedną rzecz. Na szafę. Dużą, ciemną szafę, w której wisiały ubrania babci. Wyjęłam jeden przedmiot. Starą, białą sukienkę, którą babcia nosiła na Wielkanoc. Była z lnu, prosta, bezpretensjonalna. Trzymałam ją. Była czysta. Nie miała w sobie zapachu kłamstwa ani drogich perfum. To była prawda o moim domu. W tamtych chwilach samotności nie było miejsca na melodramat. Była tylko surowa, emocjonalna uczciwość. Marek dzwonił.
Setki razy. Wyciszyłam telefon. Nie chciałam słuchać jego wersji, jego tłumaczenia. Nic nie mogło cofnąć tego widoku. On poprawiający jej czerwoną sukienkę. Ten obraz wżarł mi się w mózg. Pamiętałam, że kiedyś, na początku małżeństwa, mieliśmy taki mały problem z instalacją hydrauliczną w Łodzi. Cały czas kapało. Mówił, nie martw się, Aniu, jestem inżynierem, naprawię to. Zawsze naprawiał, zawsze. A teraz? Nasze małżeństwo było jak ta cieknąca rura, a on zamiast ją naprawić po prostu kupił nowy dom dla siebie, zostawiając stary, by gnił. Nie płakałam z żalu za Markiem. Płakałam nad tą 20-letnią Anią, która wierzyła w bajki o stabilności. Płakałam nad zburzonym domem, który budowałam z taką determinacją. To było czyste, ciche cierpienie. Jak mróz, który wchodzi pod skórę. Pewnego ranka obudziłam się i poczułam głód. Normalny, fizyczny głód. To był pierwszy znak, że przechodzę do następnej fazy. Że moje ciało domaga się życia. Zaczęłam od małych rzeczy. Poszłam do lokalnego sklepu po chleb i masło. Zobaczyłam słońce nad polami. Było zimne, ale było. Czułam, że ten okres pustki i ciszy, ten moment refleksji kończy się. Nie chciałam już wracać do tamtego życia. Czas było złożyć nowy rachunek. Po tygodniu spędzonym w ciszy babcinego domu poczułam, że muszę się ruszyć. Wstałam, ubrałam się ciepło. To nie była heroiczna przemiana, tylko prosta fizyczna konieczność. Znalazłam w szafie stare rękawice robocze Marka i postanowiłam uporządkować ogród. Zamarznięta ziemia w Kielcach była twarda, ale ja byłam twardsza. To były małe gesty. Codziennie, bez świadków. Zamiast płakać, przenosiłam kamienie. Zamiast analizować jego kłamstwa, obcinałam uschnięte gałęzie. Czułam, jak ta fizyczna praca wypiera z mojego ciała ten słodki, perfumowany zapach zdrady. To było jak oczyszczanie. Zaczęłam gotować. Nie dla Marka i jego barszczu ukraińskiego. Gotowałam dla siebie. Proste, pożywne potrawy. Zupa dyniowa, którą zawsze odkładałam, bo Marek wolał rosół. Jadłam w ciszy, patrząc przez okno. Czułam się silna, ponieważ niczego już nie udawałam. Moja siła brała się z tej cichej, niepodważalnej obecności w świecie. Wiedziałam, że muszę wrócić do Warszawy. Nie do niego, ale po to, by uporządkować swoją prawną i finansową rzeczywistość. Zadzwoniłam do Leny. Mamo, co się dzieje? Pytała zaniepokojona. Nie kłamałam. Tata i ja. To koniec, kochanie. Chcę, żebyś wiedziała, że to nie twoja wina i nie ma w tym żadnej walki. Wyjaśniłam jej to najprościej, jak umiałam, bez obciążania jej moją goryczą. Lena była dorosła. Zrozumiała. Zawsze była mądrzejsza niż jej rodzice. Wróciłam do mieszkania po nowym roku. Weszłam, czując się jak intruz. Marka nie było. Zostawił notatkę, napisane na skrawku papieru, jakby to była lista zakupów. Zabrałem swoje rzeczy. Mieszkam u Klary. To było tak płytkie, tak banalne.
Wtedy poczułam ten ostateczny brak szacunku. Nie czekałam. Zaczęłam od razu. Wyrzuciłam jego rzeczy z łazienki. Zmieniłam pościel. A potem wzięłam młotek i rozbiłam ten rubinowy naszyjnik, który leżał na komodzie. Nie w porywie wściekłości, z precyzją. Uderzyłam raz, dwa. Kamień pękł. Złoty łańcuszek zwinęłam i wrzuciłam do kosza. To nie była zemsta. To było przywrócenie godności. Symboliczna operacja, w której usunęłam ten nowotwór kłamstwa z mojego życia. Nie musiałam mu udowadniać swojego bólu. Musiałam udowodnić sobie, że mam prawo do czystego powietrza. Spotkałam się z adwokatem. Zażądałam natychmiastowego rozwodu. Wszystko, co miałam, było czarno na białym w mojej księgowej głowie. Dom w Kielcach był mój. Mieszkanie na Ochocie było wspólne. Chciałam pieniędzy, bez kłótni. Chciałam spokoju. Tydzień później spotkałam Marka na neutralnym gruncie, w kawiarni niedaleko Pałacu Kultury. Czekał tam z miną zbitego psa. Próbował się tłumaczyć, mówić o kryzysie wieku średniego, o niezrozumieniu. Patrzyłam na niego spokojnie. Marek, nic nie jest mi potrzebne do zrozumienia. Widziałam, jak patrzyłeś na tę kobietę. Widziałam, jak trzymałeś tę czerwoną sukienkę. Widziałam naszyjnik, który nigdy nie był dla mnie. To wystarczy. Nie proś mnie o przebaczenie, proś o rozwód. Byłam twarda. W środku wciąż miałam ten zimny spokój, który znalazłam pod Kielcami. W tym momencie to on był mały, a ja stałam się duża. Moja siła nie płynęła z agresji, ale ze świadomości, że mój nowy świat jest bardziej realny niż ten, który z nim dzieliłam. Oddałam mu obrączkę. Nie chcę niczego, co do ciebie należy, Marek, nawet twojego żalu. Wyszłam z kawiarni. Ulica lśniła. Zaczęło padać. Czułam deszcz, ale wiedziałam, że to nie są moje łzy. To był deszcz, który zmywał stare osady. Moja katarsis. Czysta, cicha. Poczułam dumę z tego, że potrafiłam wstać, nie walcząc. To był ten moment, w którym publiczność powinna poczuć: tak, właśnie tak się robi. Jeśli obejrzałeś ten film i podobała ci się nasza treść, polub go i skomentuj, a jeśli to możliwe, wesprzyj nas finansowo, klikając przycisk podziękuj. Po spotkaniu w kawiarni z Markiem poczułam, że zamknęłam ten rozdział bez zbędnych krzyków. Rozwód przebiegł gładko, co tylko potwierdziło moje podejrzenia. Marek chciał spokoju i jak najszybszego przejścia do nowego życia z Klarą. Nie chciał walczyć o to, co zniszczył. Zgodził się na moje warunki finansowe, które były sprawiedliwe. Zostałam w warszawskim mieszkaniu z dużą sumą rekompensaty. Byłam wolna i zabezpieczona. To był mój triumf. Triumf dostojności, nie pieniędzy.
Nie czułam nienawiści, ale chłód. Ten sam, co w babcinym domu. Chłód, który pozwolił mi logicznie myśleć. Wróciłam do swojej księgowości. Cyfry były moją terapią. Prowadziłam bilanse dla małej firmy z Poznania, dla cukierni z Łodzi. Wróciłam do mojej liny asekuracyjnej, ale tym razem trzymałam ją sama. Moje życie przeszło transformację, która była widoczna tylko w małych gestach. Przestałam czekać na dźwięk klucza w zamku. Przestałam gotować barszcz. W mieszkaniu panowała cisza, ale to była moja własna cisza. Cisza, w której słyszałam siebie. Nawet Lena zauważyła zmianę. Odwiedzała mnie co tydzień, przywożąc swoje brudne pranie. Siedziałyśmy w kuchni. Mamo, wyglądasz spokojnie, powiedziała kiedyś, popijając moją dyniową zupę. Byłam spokojna. Wykresy mojego życia, które były kiedyś chaotyczne, w końcu się wyrównały. Zostałam w Warszawie, ale zmieniłam perspektywę. Zamiast zamykać się w domu, zaczęłam wychodzić. Nie na szalone imprezy. Zaczęłam chodzić do Teatru Polskiego, sama. Na początku to było dziwne. Samotna kobieta po 50, siedząca w rzędzie, otoczona parami. Ale wkrótce przestało mi to przeszkadzać. Odkryłam radość bycia dla siebie. Pewnego popołudnia na Starym Mieście spotkałam Martę. To było niezręczne. Wiedziała, co się stało. Ania, jak ty sobie radzisz? Zapytała cicho. A jak mam sobie radzić? Normalnie. Wstaję, pracuję, żyję. Marek i ja mamy swoje życia, Marta. Ale ja myślałam, że to będzie bolesne. Uśmiechnęłam się. To był szczery uśmiech, bez goryczy. Owszem, bolało, ale ból jest po to, by go przerobić. Zrozumiałam, że największą zdradą nie było to, co zrobił Marek, ale to, że ja straciłam siebie, będąc tylko jego cieniem. Tego dnia, idąc przez rynek Starego Miasta, czułam się inna. Już nie ofiara, już nie zraniona żona. Byłam Anna, księgowa, która kocha zupę dyniową i teatr. Życie Marka i Klary dochodziło do mnie w strzępach informacji, nie przeze mnie, ale przez plotki. Okazało się, że Klara była inżynierem architektury, z którym pracował pod Gorzowem. Banalne. Miała w sobie ten element nowości, którego Marek szukał, ale to nie trwało długo. Pamiętam, jak kiedyś Lena mi powiedziała, że Marek jest ciągle zmęczony. Klara była wymagająca, a Marek był inżynierem budowlanym. On lubił stabilność, którą zniszczył. To nie była zemsta, to była naturalna konsekwencja. On zrezygnował ze swojego komfortowego spokoju dla złudzenia namiętności, a teraz musiał płacić cenę za niepokój. Ja zyskałam spokój i wolność. To była ta poetycka sprawiedliwość, o której marzyłam. Odbudowałam się, bez brania.